Mm, hej, to ja Fifiak, zapraszam na kolejny odcinek na moim kanale. Taki, taki fajny, statystyczny, ogłoszeniowy odcinek, ponieważ czemu by nie. No więc tak. Poprzednie dwa live'y po prostu były szokujące dla mnie. I nie wiedziałem, że taki, że taki mini powrót da wam taką satysfakcję. W pierwszym live'ie ponad pięćdziesiąt wyświetleń, dziewięć osób dołączyło na live'ie, więc naprawdę bardzo cieszę się z tego. A w dodatku jeszcze większy wzrost subów, osiem subów w jeden dzień, no serio. Ja jestem bardzo zaskoczony waszym wynikiem. Oby tak dalej, no i było. Live stream z siostrą, no i proszę bardzo, dwanaście osób na live, nowy rekord. Kolej, po raz kolejny pod, pobity. No, dzisiaj chyba wskakuje te ogłoszenia, no i cele na następne. sto piętnaście subów to chy... Jutro wejdzie jeszcze challenge, więc uważajcie, sto piętnaście subów to chyba wreszcie zrobię jakiś porządny serwer. Nie, sto dwadzieścia pięć subów, bo to jest zbyt dużo. Na sto dwadzieścia subów będzie Q and A, a na sto piętnaście normalny. Um, nowa gra wleci. No i może jeszcze będę rozpoczynał nagrywać z Twitcha, który jest owszem bardzo popularny. Na razie nie dam linku, ponieważ jeszcze nie nagrywam. Jeszcze tam trenuję nagrywanie w ogóle, no wiecie, no. Trzeba trenować, no. No i będą codziennie lecieć odcinki z Minecrafta e, i live, i live'y z Minecrafta, bądź tej gry, o której myślę sobie, ale pewnie nie. Albo może tak, albo nie, albo tak, może. Więc tak, taki mini ogłoszeniowy, statystyczny i tak w ogóle lecimy z tym. Koksem sześćdziesiąt wyświetleń co, co dzień. Mamy już dwa i dwa tysiące trzysta wyświetleń. Jestem podekscytowany. Jeśli zobaczymy pięć tysięcy. A i także zrobiliśmy sobie, i brawo dla was, dla niektórych z was, zrobiliśmy perfekcyjny rajd na takiego youtubera, który mnie subskrybuje, nazywa się Misiek Yty. Miał rekord osób na premierze, to pięć było. Teraz dobiliśmy jej, e, dobiliśmy mu osiem widzów, co jest bardzo dobrym wynikiem dla takiego małego youtubera. Bez urazy. <laughs> No więc tak. Subujcie, łapkujcie, dzwon-, dzwonkujcie i reklamujcie, ponieważ jestem zbyt leniwy, żeby reklamować się. Zaczynamy nowy rozdział. Nie, zaczęliśmy już w, na końcu kwietnia, albo tam na maju, w maju, nie wiem. Nie wiem kiedy.
Więc kontynuujemy ten piękny rozdział Minecrafta. No i bijemy sto pięć, dwieście subów do końca wakacji. Ja myślę, że to jest możliwe. Ja myślę, że to jest możliwe. Dobra, siema.